Witam szanownych Państwa na kanale Kuchnia u Michała. To jest Silesia Emalia, Gar Powidlak, 25 litrów, 40 cm za 169. Kurde, tam napiszę, bo już nie pamiętam, ile to kosztowało. Na Allegro. Tak to wygląda. Naprawdę. Tak jak kiedyś garnki były. 25 litrów. Bardzo ładnie to wygląda. Duża ręka tu wejdzie. To jeszcze jakaś naklejka, ale to pierwszy raz było wypalane. Kolorek bardzo ładny. Naprawdę. Po co przepłacać, skoro można coś takiego kupić? Tradycyjny garnek. No nie 500 zł za nierdzewkę płacić, a w tym jak się zadba, to też potrafi 30 lat wytrzymać. Jak ktoś dba, nie? Naprawdę. Kolorek bardzo ładny. Jak się przybliży, to taki piasek widać. Gar Powidlak. Silesia Emalia. Także za te pieniądze to się opłaca. Można tu, nie wiem, słoik 600 spokojnie tu wejdzie. Chyba że przyniosę i no, to jest chyba słoik 600 prawdopodobnie. No jeszcze tyle miejsca zostaje. Akurat miód. Także do warzenia piwa, do gotowania, pasteryzacji słoików, różnych rzeczy. Dużo rzeczy można robić.